Na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka Biegnie do niej Maciejowa, drogą jedzie dyskoteka Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy Niebieska czapeczka, przy boku pałeczka Życie takie zna przypadki jadą, sobie za rogatki staną, sobie gdy w szuwarach łocie dziura jakaś para, licznik już notuje, wszystko rejestruje, szybkie przekroczenia czeka na jelenia. Bratata. Jechał sobie raz księgowy, robotnikom wiózł wypłatę, chociaż pracy był wzorowy, też przekroczył małym Fiatem Już do mają chłopcy, chłopcy, radarowcy, więc zapłacił 300, bo to był artysta, a stare pieniędzy. Jechał sobie, powiem szczerze, poborowy na rowerze. Mijał lasy, czarne chmury. Jechał szybko, było z góry za zakrętem stali. Zabrali chłopcy Już się cieszą nie idzie pieszo Z defiladowego zawsze miałem piątkę Same mi nóżki chodzą Jak mnie złapią do NATO To dostanę szóstkę Jechał sobie od Dąbrowy Młody, śliczny, dzielnicowy Na motorze w desabilu Na wycieczkę po cywilu Też go mają chłopcy, chłopcy radarowcy Dostrzegli go z dala Zapłacił murala Na stare pieniędzy jeszcze. A gdy już się zmieszkać miało, to się wtedy okazało, że to nie są milicjanci, że to byli przebierańcy. Czas by już na finał, puenta się zaczyna, coraz więcej przebierańców, coraz trudniej o oryginał. I proszę bardzo, tańce narodowe polskie, tak zwane chłopce, i porębiańska, proszę bardzo, porębiańska. I moje własne jeszcze się nasuwa płęty wariant drugi. Kupię się Lizę, a szybko spłacę długi. Hey!